Początkowo grupa pruszkowska nie chciała wchodzić w obszar narkotykowy. To była jedna z podstawowych zasad. Również traktowanie policjantów, traktowanie osób, które byli, były funkcjonariuszami publicznymi, czyli też no, no taki szacunek, tak, nie, nie do przeciwnika, i ale tak, ale to miało taki, no taki wymiar, który no, rzeczywiście wskazywało na tym, że rządzą się tym określone zasady i tych zasad rzeczywiście pilnowano.
Kurczę, to brzmi jak jakieś do przeciwnika. Okej. A e, wyście jako policjanci w takim razie też mieli szacunek do tego przeciwnika?
Policjant musi mieć zawsze szacunek do przeciwnika, no bo jeżeli nie nie docenia przeciwnika, no to nie jest w stanie wygrać z nim walki.
Czasami się mówi coś takiego, że pewna osoba, która mogłaby być takim mocnym policjantem akcji, że tak to nazwę, to y, jakby się trochę inaczej potoczyło życie tej osoby, to może ona byłaby też przestępcą. E, I że to są charakterologicznie, no wiele razy słyszałem, chyba słyszałeś coś takiego, że to są charakterologicznie trochę podobni ludzie. Czy na tym e, poziomie jest pewnego rodzaju szacunek?
Wszystko jest uzależnione od tego, z kim mamy faktycznie do czynienia, jaka grupa i jaka indywidualna osoba w tej grupie, jeżeli mówimy o grupach przestępczych. Bo trudno mieć szacunek do kogoś, kto stosuje przemoc w stosunku do chociażby uprowadzonych osób dla okupu, czy stosuje no, bardzo brutalne metody. No to jest i dehumanizuje z kolei swoje ofiary. To trudno mieć do takiej osoby szacunek. Ja mówię o takich przestępcach, którzy przede wszystkim nie trudnili się, nie trudnią przestępstwami przeciwko życiu i zdrowiu, kierują się określonymi zasadami. Natomiast no, nie można mieć szacunku do kogoś, kto wyrządza krzywdę drugiej niewinnej osobie.